Siemaneczko, jestem Piotr z Wuber i pokażę Wam funkcję oraz obsługę pilarki tarczowej o modelu WR-CS-2400. Na początku musimy założyć tarczę tnącą. Żeby to zrobić, blokujemy wrzeciono i odkręcamy nakrętkę trzymającą tą tarczę. Następnie odchylamy osłonę tarczy i zakładamy samą tarczę. W przypadku tego urządzenia na obudowie mamy strzałkę pokazującą nam kierunek obrotu tarczy, jak również na samych tarczach mamy też strzałki pokazujące nam kierunek. Zakładamy oczywiście tą tarczę zgodnie z tymi wskazówkami. A następnie dokręcamy tarczę za pomocą klucza, który mamy w zestawie, oczywiście cały czas blokując wrzeciono. Żeby ustawić głębokość cięcia, musimy odchylić zabezpieczenie i ustawić podstawkę pilarki pod odpowiednim kątem. I na samym końcu dociskamy zabezpieczenie. Żeby ustawić kąt cięcia, odkręcamy tą śrubę i następnie, korzystając ze skali, ustawiamy sobie stopę pilarki pod swoje potrzeby. I ostatnim elementem, który dla Was mamy, jest to prowadnica ze skalą. Zakładamy ją w ten sposób, że odkręcamy śrubę, zakładamy prowadnicę i dokręcamy tą śrubę. Żeby włączyć tą pilarkę, wystarczy, że odbezpieczymy główny włącznik i wciśniemy go. W tym momencie pilarka już powinna działać. Żeby ją wyłączyć, wystarczy, że puścimy włącznik. Dbając również o wygodę i dokładność Waszej pracy, zamontowaliśmy dodatkowe elementy, takie jak gumową rękojeść, laser, który umożliwia nam dokładne cięcie, włączamy go w tym miejscu. W tym materiale to wszystko. Jeśli dalej macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach poniżej. A jeśli interesuje Was obsługa innych naszych urządzeń, zapraszamy Was do kolejnych filmów instruktażowych. Do zobaczenia. Cześć!